Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvis, witam moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku, moi drodzy, jest ze mną Agentix, elo byczku, siemka!
Elo!
I w tym odcinku będziemy robili rzecz naprawdę hardkorową, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w tym miejscu stoi nasz Sejm, on tak stoi właśnie od pół roku, ale właściwie się z nim nic nie dzieje, co nie Agentix?
Ej, stary, bez no, zobacz, zobacz sam zresztą.
Dokładnie. Co? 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 Kto to zrobił, typie? Czemu tu jest jakiś...
Ale co?
Tu jest przecież wszystko nowe, wszystko! Wszystko!
Dobra, stary, ale może byś powiedział w ogóle, o co chodzi, bo ty nic nie powiedziałeś tutaj jeszcze, gościu.
To ty? Dobra, więc tak, moi drodzy, w tym odcinku będziemy cały Sejm właśnie kupowali, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale tak tutaj właśnie stoi, nikt się właściwie nim nie zajmuje, a więc w tym odcinku mam tutaj Golda właśnie, Agentix go ma również i zaraz pójdziemy do naszego prezydenta Maciocha i mówimy: gościu, my chcemy kupić Sejm i zobaczymy, kto zareaguje. Dobra, ale w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu Polska, otrzyma ode mnie serduszko, ale trzeba ten kanał, moi drodzy, koniecznie subować, bo to jest bardzo ważne, dobijamy do końca roku miliard subów, teraz tak, Agentix, lecimy tam, okej? Chodź teraz za mną.
Dobra, idę.
Co? Na terenie obiektu panuje całkowity zakaz Elvisa? Czyja to robota?
Aha, lol.
To czyja to robota? No powiedz, no powiedz, pochwal się.
Ej, w sumie dobrze, dobrze, ja się z tym zgodzę.
No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Okej, o ile się nie mylę, to Maciek będzie w tym swoim ratuszu, więc spoczko. Okej, już tutaj wbijamy. Okej, chodź gościu tylko teraz. Bo nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, ale mamy taką właśnie małą działalność zajmującą się budynkami, ich renowacją, przenoszeniem właśnie itp., itp.
Dobra, lecę, lecę.
Halo, dzień dobry!
Dobra, w ten sposób będziemy mogli ukraść te emerytury, tylko jeszcze jakaś wymówka dla tego podatku, co...
Dzień dobry! Panie prezydencie!
Dzień dobry, witam,
Dzień dobry!
Elo.
Co u pana słychać?
witam, witam wszystkich serdecznie. Co was do mnie sprowadza, moi poddani?
A mamy do pana bardzo ważną sprawę, ale to bardzo.
Słucham was serdecznie, przyjaciele.
Nasza firma jest zainteresowana kupnem Sejmu Polskiego. Emilowicach oczywiście.
Czy... Jak to? Jak to? Jak to? Z sądu?
Kupnem Sejmu.
Ale ty, jak ty nie możesz sobie go...
No.
Elvisoo, czy ty oszalałeś? Agentix, ty coś o tym wiesz?
O co chodzi?
Gościu, ale
Co jest nie tak?
No.
serio, my chcemy, naprawdę, my poważnie mówimy, my chcemy kupić ten sejm.
Ale was porąbało chyba, to jest tak jakbyś...
Kupić go i wyremontować, albo przenieść.
Co wy remontować, a wy byłeś ostatnio w Sejmie?
No właśnie, jest kompletnie inaczej.
Świeżutki remoncik. Stary, no właśnie, bo remoncik był robiony, zamówiłem...
Ale nasza firma jest lepsza w remontach, o wiele lepsza od twojej.
Wiesz, o co chodzi? Ja mam takiego sąsiada, dobry majster, jest złota rączka, przyszedł, naprawił, wszystko wymalował farbą i jest gitara, siema, pięknie, prawda?
No. No właśnie widziałem, no. No genialnie, ale chcemy, żeby to
Ale
Cały remoncik zrobiony.
było lepsze.
stary ty gościu, ale czy ty widziałeś, jak on to niedokładnie jeszcze zrobił?
Spójrz tylko, tam jest jakiś blok, tam jest, sufit jest dziurawy, Jezu!
Co niby niedokładnie?
No.
I dach też, pajęczyna jakaś, typie.
Co jest? Stary, on jest... On jest polecony, ja go polecam.
To jest wrak budynku.
To jest mój sąsiad od wielu lat, dobry ziomek, naprawdę.
No to mu nie wychodzi, wiesz, no to mu bardzo nie wychodzi, ale to bardzo.
Słuchajcie, chłopaki, tak czy siak, no to jest własność państwowa, nie prywatna i taka musi pozostać. To nie może być tak, że ty sobie przychodzisz. To jest tak jakbyś chcieli, tak jakbyś ratusz chciał kupić.
Czyli nie, tak? A na leweczkach chcesz ją zobacz, taka bardzo fajna mojej roboty.
Co to jest?
No mojej roboty na leweczkach, chcesz ją?
Co to jest? Mam to napić się? Nie no, to słuchajcie, to wiecie potem, po pracy, ja jestem teraz, wiecie, no tego.
No wypij, no wypij. Dobrze, okej. Czyli możemy go kupić, czy nie? Co myślisz? Możemy?
Ale chętnie oczywiście wypiję, to sobie gdzieś tam odłożę. Czy możecie kupić?
Dobrze.
Absolutnie się nie zgadzam na to.
A teraz? Co myślisz?
Tak czy nie, no powiedz.
Elvisoo, coś ci wypadło tutaj, ja nie wiem co to jest.
No pochwal się. Ups, dziurawa kieszeń. Niechcący, oj.
O kurde, troszkę...
Nie chciałem, ups.
Ale Elvisoo, co ty śmiecisz u mnie poczekaj, poczekaj, ja ci pozbiorę.
Śmiecisz, typie? To są pieniądze.
Ja ci pomogę pozbierać, wiesz co?
Dobra, stary, odsuń się na chwilę. Na chwilę.
Dobra, agentix, pozwól sobie.
Ja ci pomogę pozbierać, Elvisoo, jakby coś ci jeszcze upadło, okej?
Okej, okej, ups.
Teraz bardziej się rozumiemy
Nie
Ej, no
jakoś?
chciałem.
chłopaki, no co wy robicie? Przecież tutaj śmiecicie tylko w moim biurze, muszę to posprzątać koniecznie.
Zbieraj śmieci, tak, zbieraj śmieci, oczywiście, zbieraj śmieci, okej.
Dobrze, chłopaki, wiecie co? Wydaje mi się, że wiem, co chcecie mi przekazać.
Tak, kupno Sejmu jest to chyba oczywiste.
Żeby mi się to więcej nie powtórzyło, że śmiecicie po mieście, wynocha już stąd.
Słucha pana? Słucha pana prezydenta?
Ej, co?
To jest jakaś kpina chyba!
Co ty bijesz prezydenta?
To są żarty z mojej agenta osoby!
Policja, wzywam policję zaraz.
To jest jakiś żart! Nie, agent, co robimy, co? Zabijamy go czy co? Co
Nie.
Co?
myślisz?
Chłopaki, poczekajcie, poczekajcie, na pewno się dogadamy jakoś. Jestem przekonany, że dojdzie do porozumienia tutaj.
No na pewno, a więc przyjmij to.
Stop! Nie zapominajcie, z kim rozmawiacie. Jestem prezydentem tego miasta.
Marionetką najwyżej, marionetką Abry najwyżej. I Bobo, tak.
Marionetką to ty jesteś, wiesz? Agentixa, prawda, agent, że on jest twoją marionetką?
No, prawda?
No widzisz, potwierdzam.
To tak,
I
Nie, dobrze,
jasne.
Elvis, zgaś lampę, zgaś lampę teraz.
chłopaki, wróćmy do interesu.
Tak jest, okej, spoczko, nie ma za co.
Widzisz? Mówiłem.
No, ej, serio, masz rację.
Dobra, ale to nie jest teraz czas na żarty, panowie, ponieważ chcę kupić save z agentem, więc wiesz co, pośpieszmy się, co?
Dobra, chłopaki. Chłopaki, widzę, że wasza oferta jest bardzo poważna. 41 bloków, 42, bo
Ale to jest zaliczka.
Ale to jest zaliczka.
to jest zaliczka, no, <laughs> no to oczywiście, że zaliczka, chłopaki, no chyba wy nie myślicie, że taki przekręt, jaki tutaj miałbym wykręcić, się opłaca za tak małą cenę.
No. <laughs> Mhm.
Chłopaki, wiecie, że to jest...
To co, idziemy czy nie, gościu, bo tak non stop tylko tutaj gadasz, że nie, nie, ja ci go nie sprzedam, bo to jest państwowe, ale wszyscy wiemy, że go sprzedasz.
Że... Spokojnie, spokojnie, poczekaj. Jeżeli tobie się wydaje, że takie rzeczy można robić w pośpiechu, to się mylisz, stary, tutaj to jest naprawdę gruba sprawa. To nie jest tak, że ja sobie mogę to sprzedać jak samochód albo jak skarpety. Ty sobie skarpety możesz sprzedać od ręki, a to jest, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, to jest wartość państwowa, to jest, należy do skarbu państwa i tak dalej, ale dobrze, możemy się tam przejść.
Masz prawo. Nie mam skarpety, wie, mam tylko sandały. Mhm. Cały zniszczony, zrujnowany, zdewastowany.
Ty jesteś zrujnowany, to ty będziesz zaraz, jak ci dojadę, wariacie.
Tak?
Możemy się tam przejść,
Spójrz na nas. Garnitury, korona, pałki, złoto.
Możemy się tam przejść, ale wiecie co, chłopaki, no pamiętajcie, że 42 bloki, które otrzymałem, no niestety nie wystarczą.
To jest tylko zaliczka taka malutka, no tak wiesz, to jest nic właściwie, to jest nic.
Nie wystarczą na pokrycie wszystkich szkód moralnych, jakie tutaj zaznałem przez was, bo Elvisoo mnie bił.
Jakich niby?
Agent X, widziałeś to.
No nie biłem cię! To było przyjacielskie klepanie. No.
Także chłopaki, ja was zapraszam na dół.
To idziemy, chodźcie.
Zapraszam was właśnie do świeżo wyremontowanego takiego tego naszego sądu, który...
Agentix, chodź. Tak. Sejmu, typie, przecież nawet nie wiesz, co to jest.
No to kiedyś to był sąd.
Jezu! I to jest prezydent?
Wypraszam sobie.
To jest prezydent?
Elvisoo, bo mnie już denerwujesz.
Nie.
Elvisoo, podważasz to wszystko, już mnie denerwujesz.
Dobrze, spoko. Spokojnie, nie umrę, nie, bo umrę.
Wkurzasz mnie już, no.
Panie prezydencie, to spokojnie. Jezu, on jest w ogóle zniszczony, Jezu Chryste, paskudne.
To był Sejm.
Paskudny Sejm, no bez kitu.
I dalej może pełnić taką... To nie, to był sąd kiedyś i dalej może pełnić taką funkcję, mimo tego, że teraz jest Sejmem.
Tak, ma prawo. Po pierwsze, musimy od czegoś zacząć. Czemu tu jest tabliczka pod tytułem na terenie obiektu panuje całkowity zakaz Elvisa? No wytłumacz mi to.
Proszę mi to pokazać. Ja wiem dlaczego, ponieważ Elvisoo jako adwokat dostał bana na bycie właśnie adwokatem, ponieważ ponieważ ośmielił się jakichś niestosownych i nieuczciwych zagrań.
Aha! Dobra, to niszczymy to, dziękuję bardzo, tyle z tego było. Dobra, a więc w tym momencie, Jezu, ale tu jest w ogóle wszystko teraz nowiutkie widzę.
Ej,
Także panowie widzicie,
Ktoś się postarał.
bez kitu, tu serio, wszystko jest dosłownie nowe, te
panowie, wszystko tutaj jest
Tak.
ławki, ten dywan.
świetne. Mówiłem, że Krzychu Majster, mój sąsiad, wszystko ogarnął.
A tu cynk odpala.
Bo nie wchodź tam, nie wchodź tam, jak cię tam nie
Cynk odpada. A co to jest?
Ej, ej, co to jest?
zapraszają, to zaraz ci pokażę. Chłopaki, chłopaki, stop, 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 stop.
I wbijamy tam? Agent, wbijamy?
Nie macie tam dostępu.
<laughs> Mówisz?
Będę tego bronił.
Dobra, agent, wiesz co? Agent, chodź taksówką, agent, chodź taksówką.
Agent, nie chcę się z tobą kłócić.
Agent, idziemy! Agent, idziemy! Maciek, daj na chwileczkę, okej? Agent, chodź.
Dobrze, dobrze, chłopaki.
Ej, co to jest?
Ej, stary, co ty myślisz niby? Co to ma być? To jest jakieś zejście, nie mam pojęcia dokąd, ale musimy to ogarnąć chyba, musimy.
Dobra, ej, a idziemy, ale jak... Poczekaj.
No.
On myśli, że my głupi jesteśmy chyba.
Tak, wbijamy od tej strony, dawaj od tej strony, okej, wbijamy tam, zobaczymy, co tam będzie. Okej, masz?
Poczekaj, tutaj jest jakieś przejście, to musi być to.
Tak, to jest chyba to. Masz kilof? Okej, spoczko, wbijamy tam.
O
O!
Jezu!
proszę!
Jezu, panie prezydencie!
A kogo ja tu znalazłem?
Wbijamy tam szybko, wbijamy tam, agent, wbijamy tam. Co to jest?
Chłopaki, chłopaki, poczekajcie.
Co to jest?
Poczekajcie, bo ja chcę robić interesy, a wy chcecie robić brzydką kupę.
Okej, nie otwieramy.
Co to ma w ogóle, co tu się dzieje?
Budżet państwa? Jezu, ale ty ten kraj zadłużyłeś, typie! 7 złota, to jest nasz cały budżet?
To jest pozostałość po Bobo.
Jezu Chryste, ale ten kraj jest zrujnowany. Piękny, nie.
Gdy ja tutaj przyszedłem, chciałbym zaznaczyć, że gdy ja tutaj przyszedłem, nie było tych 7 sztabek golda.
Założę się. Okej, <laughs> założymy się dla państwa, serio, bo to jest jakiś hit. To będzie właśnie 40 albo 50 bloków złota.
Chłopaki, właśnie dlatego, tylko to jest jedyny powód, dla którego właśnie chcę to zrobić, ponieważ budżet państwa naszego Milionowice jest bardzo okrojony, a widzę, że wasze kieszenie są pełne, dlatego chciałbym to wykorzystać na odbudowę tego budżetu, dlatego mogę wam to sprzedać, ale jest to mimo wszystko tajemnica, bo dzięki temu zarobię bardzo dużo.
Mhm. Dobra. A to Nie. A więc teraz powiedz mi, Maciochu, co zrobisz z tymi pieniędzmi ode mnie? No powiedz mi. Gdzie teraz masz?
No,
No gdzie teraz masz, co? W budżecie czy w kieszeni?
tak, mamy teraz w kieszeni, tak.
No właśnie, w kieszeni. A nie no, agent, idziemy stąd na górę. Chodźmy.
Ale Elvisoo, poczekaj, bo ty z jednej strony chcesz robić interesy, a z drugiej strony chcesz mnie oszukać.
Dobra, idziemy.
To o co tobie chodzi, typie?
Bo to jest żart, jak ten kraj wygląda, serio.
Ale co cię to interesuje, gościu?
To było piękne miasto, piękna narodowość, a co jest? Tylko spójrz na to, no spójrz na to.
A chciałbym przypomnieć, kto pomagał Bobo w rujnowaniu tego miasta.
No wiesz, to było dawno i nieprawda, to się właściwie nie stało nawet.
Pała Elvis pomagała, także Elvisoo, ty to się nie odzywaj najlepiej.
Subujcie kanał oczywiście, spoczko, ale wiesz, to nie jest nic takiego, wiesz, personalnego, spokojnie.
Elvisoo, ja tutaj nie chcę, wiesz, nic ci wypominać, ja chcę ubić interes i naprawić ten kraj.
Dobrze, a więc w takim razie obejrzmy Sejm, aby móc go kupić. Okej, Jezu, ale to są w ogóle piękne ławeczki, super. Aj, a co to jest niby?
Tu jest wszystko nowiutkie, stary, wszystko nowe, cena jest bardzo
A co to jest?
Ej, serio, co to jest, gość?
wysoka.
Czemu to jest tyle butelek wody?
To jest... Nie, to nie jest pleśń, mimo że tak wygląda, to nie jest grzyb.
Aha, no to jest grzyb.
Absolutnie.
To jest grzyb.
Nie, to nie jest grzyb, to jest po prostu taka roślinka, stary, patrz.
Roślinka stara, no super, nie wiesz co?
Tak, ona rośnie, ona...
To jest takie straszne, jak to miasto zrujnowałeś, ale wiesz co, powiem ci tak, spoczko, możesz sobie robić tutaj co chcesz, to jest właściwie teraz wszystko twoje i wiemy, że będzie lepiej, bo mamy pieniądze, które ci damy.
No, no.
Ale powiedz mi tylko teraz w tym momencie, jak mogłeś do tego dopuścić, żeby w najważniejszym budynku w mieście był grzyb? Odpowiedz mi na to.
Chciałbym zaznaczyć, że tutaj nie ja jestem odpowiedzialny za doglądanie tego, tylko Elvisoo, bo on jest ogrodniczym, on się zajmuje roślinnością i on dopuścił do tego, że tutaj wyrósł grzyb, także brawo Elvisoo.
A kto? No tak! Ej, ale zepsułem wszystko. Jezu, masz rację, przepraszam! Ej, niszczymy go, szybko niszczymy go, gdzie on jeszcze jest, co?
To wszystko? Tu jest jeszcze, tu jest jeszcze.
Elvisoo, i co? Jesteś z siebie dumny?
No nie, sorka, nie chciałem, serio nie chciałem.
No właśnie, tak mi się wydawało.
Jezu, to był grzyb, serio, aż 10 grzybów. Jezu, okej, spokojnie, okej, dobra.
No, ja mam cztery jeszcze, mordeczko.
Czyli 14, okej, wiesz co, to masz, ups, nie chciałem, to było niechcące oczywiście, dobra.
Także tutaj wydaje mi się, Elvisoo, że widzisz, troszkę się pośpieszyłeś z osądem, a się okazało, że Elvisoo to pała, także za bycie pałą dodatkowe 10 bloków mi dajesz.
No, nie chciałem. Może być 9, dziękuję bardzo.
Dobrze, będzie 9, okej, w porządku.
Wydałem już pół swojego portfela, typie, okej, spoczko, lecimy tylko teraz dalej. Tu jest, widzę, że...
Ja to robię wszystko dla milionowic, człowieku, to są niezbędne pieniądze do odbudowy.
Tak. Dobrze, a więc tak, tu jest oczywiście piękna flaga, jest dzwonek, fajnie, jest mównica, Wysoka Izba, więc spoczko. Jest tutaj...
Słuchajcie, jeżeli byście chcieli to odkupić, to pod jednym tylko, no, że po prostu musicie spełnić jeden warunek, pod jednym warunkiem, mianowicie tutaj on musi zostać.
Mhm. No słucham pana. Mhm. W tym miejscu?
Może niekoniecznie w tym miejscu, ale właśnie ten Sejm łamany na sąd musi zostać w mieście, to jest niezbędne.
Ale ma być, ogólnie w mieście. Dobrze. Rozumiem pana, a więc tylko teraz tak, w tym momencie proszę pana o wszystkie dokumenty na temat tego budynku. Chyba ich nie ma, co?
Wiesz co, moi poprzednicy się nimi zajęli i Bobo
Poczekaj, poczekaj,
No tak, Bobo je spalił, no
kiedyś tam był.
poczekaj.
tak, Bobo je spalił, wspomniałem.
Chyba że kopie się zachowały, mi nic o tym nie wiadomo.
Wątpię, no wątpię.
Maciek, na pewno się nic nie zachowało?
Tak, agentix? Wiecie co, no słuchajcie, jakbym zajrzał tu i tam, myślę, że coś by się udało znaleźć, aczkolwiek słuchajcie, no jednak jest to bardzo głęboko w archiwum, nie jest to teraz dostępne, nie jest to teraz dostępne, mogę wam to wysłać, gołębiem wam to wyślę.
Okej. Rozumiem pana, rozumiem. Dobrze. A więc w tym momencie... Dobrze. Ale to są jakieś, o ile się mylę, fajne obrazki. Ile one kosztują, panie prezydencie?
Te obrazy stare, no to wiesz co, one, bierzecie wszystko naraz.
Około.
Co tutaj, wszystko co tutaj jest, to wszystko jest wasze, jest wszystko w cenie, nawet ta pajęczyna, co była tam na dole.
Wszystko. W cenie.
Słuchajcie, możemy zrobić oględziny też naokoło, z zewnątrz możemy.
Jaka pajęczyna? Okej, spoczko, ale...
Oględziny, sobie zobaczycie, co wy tutaj chcecie robić. A w ogóle, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No słucham pana.
Czemu wy chcecie to kupić, agent? Elvis.
No agent, no powiedz panu, agent, powiedz panu.
Po co wam to jest?
Szczerze? Po prostu chcemy to doprowadzić do porządku, no, żeby to wszystko lepiej wyglądało.
Dobrze, a więc ja powiem. Okej, ja już powiem.
Wiecie co? Wcale to nie jest podejrzane.
Na miejsca, proszę bardzo, usiąść.
Wcale to nie jest podejrzane, słuchajcie.
Na miejsca, bardzo proszę, usiąść.
Żeby to naprawić... No dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, <clears throat> niniejszym się deklaruję, jako Elvisoo and Agentix Company, że my będziemy budowali nowy Sejm obok oczywiście naszego pięknego szpitala, który będzie o 8 razy większy i o wiele piękniejszy. I tam nie będzie grzybów, panie prezydencie.
Tam nie będzie grzybów, tak jest. To mi się bardzo podoba ten plan.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Tylko że musi się nazywać ten Sejm imienia Maciocha Koksa, ponieważ to on umożliwił jego budowę.
No pomyślimy, dobrze, ale w tym momencie może się jednak udajmy na oględziny Sejmu.
Dobrze, w porządku.
Chodźmy. Okej, jakieś tu widzę, że ładne doniczki, bardzo ładne kwiatki.
Widzisz, mówiłem, że wszystko jest zadbane.
Tu jest kwarc właśnie widzę.
Wy mówicie, że w ruinie, a on w pięknym jest stanie, naprawdę.
Okej, co to jest w ogóle? Czemu to jest jakiś kwarc? Czemu to jest jakiś w ogóle murek?
Wejdźmy na górę, okej?
No ale co ja ci no wiesz co, no słuchaj, ale no dobrze, pamiętaj, że on nie jest nowiutki, stary, no wiesz, każdy tak czasem ma.
Wejdźmy na górę.
Co?
No dobrze, weźmy tutaj tylko teraz.
Jak ty się budujesz?
Jezu Chryste! Czemu tu jest tyle dziur w dachu, panie prezydencie?
Ej, co tutaj jest? A to co jest to
Co to jest?
Wiecie
Tu jest
czerwone?
co, chłop?
kupa! Tu koło będę robił, panie! Pajęczyna jeszcze jakaś. Ile tu jest w ogóle śmieci?
O czym ty mówisz?
Co to jest?
Jaka kupa? O kurde, to publiczne.
Pomocy!
Gościu, tu jest... Ej, poczekaj, co to jest?
Ej, to jest pajęczyna, to jest krew! To jest krew czyjaś!
Pomocy! Jezu, ale tu jest straszne, okej, a to jest w tym miejscu, a to jest w tym miejscu.
Ej, co tu jest?
Jest jakaś skrzynka?
O kurde.
Sekrety? Oddaj, oddaj to!
O, nie, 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 nie.
Oddaj to w tym momencie, okej.
Gościu, weź to oddaj.
Absolutnie nie mogę się na to zgodzić.
Ups, nie chciałem. Poproszę bardzo, poproszę.
Wiecie co, chłopaki, ja muszę to zbadać i zaraz wam to oddam, dobra? To wy pogadajcie między sobą, a ja tutaj spreparuję odpowiednio dowody.
Dobrze, okej. Ej, agent, to jest straszne, że to tak wygląda, tylko spójrz na to, tu jest wszędzie krew.
Ej, ale poczekaj, poczekaj, stary.
No.
Kto normalny trzyma jakieś sekrety w dachu?
No właśnie, w dachu i tu jest jeszcze jakiś blok złota, stary, on jest twój?
Nie.
No właśnie, o co to chodzi? Tu jest jakaś płaszczka.
Nie, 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 ten blok jest mój, ja go niechcący tutaj położyłem.
Dobrze.
Muszę go oczywiście odzyskać, bo to jest niezwykle istotne.
Okej, a ta książka? Co z nią?
Teraz pozwólcie mi tylko wyjść i się z wami podzielę wielkim sekretem, dobrze?
Dobrze, czekamy na pana. Okej, tu jest w ogóle jakaś płaszczka, Jezu, zabijmy ją.
Dobrze, to słuchajcie, tutaj byśmy zrobili.
Okej, spoczko.
I tak, ja nie jestem, wiecie co, no słuchajcie, nie powinienem wam tego dawać.
No.
Wiesz co, agent, jako że tutaj Elvisoo to pała, to dam to tobie, a co ty tym zrobisz, to już
Okej.
Ej, co?
Okej, ej,
wasza sprawa.
O.
agent, oddaj to, agent, oddaj to. Stary, to jest ważne, przecież to jest sekret jakiś.
Poczekaj, poczekaj.
No oddaj to. No proszę cię, no daj to, to jest ważne dla mnie.
<laughs>
To jest bardzo ważne, Elvisoo, dla ciebie.
Lol.
No daj, proszę.
Nie wiem, czy ja to powinienem mu dawać.
No powinieneś, gościu, masz tutaj złoto jeszcze, raz, dwa, trzy.
Dobra, daj mu to, daj mu to.
Daj, no bo bardzo proszę, okej. Dziękuję bardzo. Jest jakieś sekrety, spoczko, okej. Komisja, która badała sprawę prezydentury Elvisa, bezdyskusyjnie stwierdziła, że Elvis jest osobą nieodpowiednią do udziału w polityce miasta. Należy każdemu mieszkańcowi nie słuchać jego poglądów politycznych. Co? Co wy gadacie?
No co, Elvis, no co ja ci poradzę?
Jaka komisja?
Byłeś prezydentem, byłeś fatalnym prezydentem, no i elo.
Ale byłem tylko kilka dni, gościu. O co ci chodzi w ogóle? O co ci chodzi?
Ale to nie ja napisałem, ja stary tutaj nie mam z tym nic wspólnego.
To niby kto podpisał? Kim jest ta komisja niby? No jaka komisja? No powiedz, no powiedz.
No, ja, wiesz co, to są tajne posiedzenia, także ja ci tego nie zdradzę.
Dobrze. Chodźmy już do Sejmu, okej? To jest po prostu kpina, bez kitu, to jest jakaś kpina, no jak tak można, panie Maciochu, no panie Maciochu i panie Agentixie.
Ale to, Elvisoo, bo ty wszystko zrzucasz na mnie, jak się tak zaraz jeszcze, wiesz, potoczy, to ja cię zaraz sklepię, bo mi się to nie podoba, że o wszystko mnie obwiniasz.
Nie no, ale ja wiem, że... Ale ja wiem, że pan jest niewinny.
Wszystko. Nawet to, że tutaj jest grzyb postawiony przez agenta, to jest moja wina, tak?
Ale to jest Agentix, uspokój się, nie, ale tak szczerze, pan tutaj oczywiście nic nie zrobił, pan jest naszym tutaj genialnym prezydentem, chwała panu, chwała panu.
A chcesz się klepać? A chcesz się klepać? No, ja mam nadzieję. Mam nadzieję, bo ja się staram. Tutaj widzisz, miasto rozkwita pod, wiesz, szyldem dobrej zmiany i jest gitara siema.
Tak, pięknie. Dobra zmiana. Dobrze, a więc tylko teraz tutaj przejdźmy i w tym momencie możemy sobie tutaj tak chwileczkę podebatować. Okej, a więc tak, kto jest za tym, aby ten Sejm sprzedać mnie Agentixowi za, uwaga, uwaga, 5 bloków złota. Kto jest za?
Za ile?
5 bloków złota.
5 bloków złota? Myślę, że 6 mnie zadowoli.
Okej, kto jest za?
No ja jestem za.
Ja jestem za.
Okej, ja też, czyli... Serio? Uda się tak?
No, dawaj jeszcze 6 bloków, mordo.
Okej, Agentix dasz, czy ja mam dać?
Dobra, ja mogę dać.
Dobrze.
Nie no, chłopaki, żartowałem. Wyskakujcie ze wszystkiego, co macie.
Jak to?
No tak to.
Wiesz co, agent? Ja bym się poświęcił dla miasta, wiesz?
Mówiłem wam, że to będzie drogie.
Wiesz co, serio, trzeba chyba.
No dobra, no to jak wszystko, to łap stak bloków
Połowę, okej, połowę. Połowę.
Połowę, tak, niech będzie, słuchajcie, połowa wam,
złota.
Połowę, proszę bardzo.
ponieważ pamiętajcie o tym, że to wszystko idzie na jakby budżet państwa, to nie są moje pieniążki, oczywiście ja sobie, wiecie, co odpowiedni procent zagarnę, ale to jest ciężka praca polityka Maciocha, tak?
Który jest na minusie? No ja pierdzielę, stary. No wiemy, panie Macioszku, wiemy. Wiemy. No tak, szanujemy to.
Ale też oczywiście będzie coś reinwestowane. W tym momencie otrzymałem od was 3 pełne staki i jeszcze 19 bloków, także naprawdę potężna suma.
Dokładnie. Wszyscy wiemy o tym, że pan Macioch jest tutaj najlepszym możliwym prezydentem i non stop nasze miasto rozwija.
Oj, zdecydowanie.
Dziękuję panu bardzo. A więc tak, w tym momencie apeluję o 5-sekundowe oklaski dla Maciocha.
Oklaski. O, dziękuję bardzo, ale chłopaki, no co wy, to wy wychodzicie z inicjatywą, to wam należy się bić brawo.
To my dziękujemy. No dobrze, dziękujemy, a więc bi brawo, bardzo prosimy. Okej, dziękuję panu bardzo, a więc tak, takie symboliczne raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloków złota, dziękuję panu bardzo.
O, <laughs> no to ja już, no dobrze, to na wakacje rozumiem, tak?
Nie ma za co. To my i Agentix się zajmiemy tutaj całą renowacją Sejmu, dobrze?
Na wakacje. Dobrze, chłopaki, oczywiście nie myślcie sobie tak, że ja tutaj nie będę was sprawdzał i doglądał. To wszystko ma naprawdę, no sprawdzał, jak wam idzie.
Jak to sprawdzał?
Jeżeli wy tutaj chcecie jakiś, nie wiem, na przykład klub zrobić nocny, nie, nie, nie. Tutaj mówiłem, że ma być sąd.
No może tutaj będzie coś innego, ale ważne, że sąd i Sejm będzie w tym mieście, no może i trochę w innym miejscu, ale będzie, tak?
O, to tak, to w porządku, to w porządku. Do tego się zobowiązaliście i tego będę pilnował.
O to chodzi, tak? Dobrze.
To co, możemy się w takim razie stuknąć chyba.
Tak, dziękuję bardzo, tylko teraz nie mam co pić, więc bardzo bym prosił.
Pykson, Pykson, dobrze, słuchajcie, to ja się napiję.
Okej.
Wasze zdrówko i do widzonka.
Okej. Dziękuję bardzo, do widzenia panu. Ej, agent, co teraz o tym myślisz, co? Stary, co myślisz? Agent, żyjesz?
Ej, nie, myślę, że spoko, serio, myślę, że spoko.
Czy ty zemdlałeś?
Tylko gościu.
Okej, stary, wiesz, to powiem ci tak, że mamy teraz tego, no wiesz, golda bardzo mało, ale fakt, że udało się zdobyć Sejm, jest z tego powodu bardzo, ale to bardzo dumny. A wam, moi drodzy, bardzo dziękujemy za oglądanie tego odcinka i będziemy potem Sejm oczywiście rozwijali, będziemy go przenosili, będziemy go unowocześniali i będziemy tutaj ogólnie go bardzo modyfikowali. Dziękuję wam za ten odcinek, moi drodzy, bardzo serdecznie. Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, widzimy się jutro, ponieważ na moim kanale są codzienne odcinki o godzinie 13. Ja tobie, Agentix, bardzo dziękuję za to, że dałeś tyle hajsu. No i się będziemy potem brali oczywiście za tego Sejmu renowację. Tylko, moi drodzy, spójrzcie.
No, frajerze.
Jak to teraz sobie idziesz?
No?
Okej, tylko weź to, okej, tylko weź tą książkę, okej.
Elo.
A wam, moi drodzy, bardzo dziękuję. Widzimy się jutro, a Sejm, jak sami widzicie, jest bardzo piękny, tak samo jak flaga. Dziękuję wam, trzymajcie się, siemaneczko, eleczko i yo!